Jeśli już obejrzałeś moją analizę, jak obudzić fizyczne pragnienie u kobiety poprzez dotyk i rytm, wiesz, że podzieliłem się dokładnymi technikami, które mogą powodować intensywną odpowiedź. Dzisiaj zbadajmy jeszcze mocniejszą ścieżkę i szczegółem, który robi różnicę, jak podekscytować ją tylko twoimi słowami. Nie mówię o zastąpieniu dotyku, pocałunków lub fizycznej intymności, które są niezbędne. Mówię o opanowaniu sztuki używania głosu jako narzędzia uwodzenia tak wydajnego jak każde pieszczoty. Niewielu mężczyzn dominuje w tej zdolności, ale ci, którzy ją rozwijają, przekształcają intymne doświadczenie w coś, czego większość nigdy nie może zaoferować. Nadszedł czas, abyś był częścią tej wybranej grupy i podniesienie połączenia z partnerem do poziomu emocjonalnego i fizycznego podniecenia, o które nigdy nie zapomni. Zwróć uwagę na każdy szczegół, ponieważ niczego nie pomijam. Jestem doktor Emma Blake, ekspertem w dziedzinie urologii i zdrowia, a moim zadaniem jest pokazać Ci, co naprawdę działa, a nie to, co mówią kobiety, ale co sprawia, że naprawdę reagują. Opierajmy wszystko na autentycznej psychologii, fizjologii i komunikacji. Brak gotowych formuł lub ozdobnych fraz. Po prostu proste słowa powiedziane z przekonaniem i obecnością. Zanim zaczniesz, ważne ostrzeżenie. Twoje słowa będą miały wpływ tylko wtedy, gdy są autentyczne, konkretne i powiedziane we właściwym czasie. Nie chodzi o aktorstwo, ale o obserwowanie tego, co się z nim dzieje i wyrażanie tego w sposób, który sprawia, że czujesz się pożądany i bezpieczny. Istnieją nieskończone sposoby komunikacji w intymności, od romantycznego po odważniejszy. Dzisiaj skupimy się na najbardziej bezpośredniej i wydajnej ścieżce wykazania pożądania i podziwu. Znajomość siebie jest największą afrodyzacją kobiet, potwierdzoną przez dziesięciolecia studiów i praktyki klinicznej. Jest to spust, który oświetla wszystko inne. Problem polega na tym, że większość mężczyzn nie werbalizuje tego pragnienia. Działają w ciszy, być może z niektórymi jękami i oczekują, że dotyk wykona całą pracę. Rozumiem, że powiedzenie intymnych rzeczy może być zawstydzające, zwłaszcza jeśli zostałeś stworzony tak, aby być dyskretnym, jeśli seksualność zawsze była tabu lub jeśli została wyśmiewana przez próbę. Ale jeśli chcesz elektryzującej intymność, która sprawia, że wróci, musisz nauczyć się używać głosu. Nie musisz zaczynać od obscenicznych słów, tylko od słów. Nauczę cię ośmiu zwrotów, których możesz użyć dzisiaj. Są proste, bezpośrednie i oparte na podstawowej zasadzie. Kobiety są podekscytowane, gdy czują się widziani i pożądani. Wtedy pokażę, jak i kiedy je powiedzieć, aby nieśmiałość zniknęła z praktyką. Zacznij od kocham twoje, twoje i kompletny z czymś, co naprawdę zauważasz. Kocham twoje ciało. Uwielbiam sposób, w jaki wąchasz. Kocham twoją miękką skórę. Kocham twoje ramiona. Kocham twoje krzywe. Szczegóły robią różnicę.
Wiele kobiet przenosi niepewność, a konkretny komplement zwiększa zaufanie i otwiera je na chwilę. Nie powtarzaj tego samego zdania bez zatrzymywania. Powiedz jeden lub dwa, oczywiście i idź dalej. Sekretem jest połączenie twoich słów z tym, co zdają sobie sprawę z twoich dłoni i oczu, czyni je wiarygodnymi i nieodpartymi. Następnie, jesteś taki mokry. Mężczyźni mają oczywiste oznaki podniecenia, ale wiele kobiet nie zdaje sobie sprawy z tego, jak są w tej chwili podekscytowani. Mówiąc to, robisz dwie rzeczy, pozwala ci czuć i nasilać pożądanie. Mów nisko, prosto w ucho, dokładnie wtedy, gdy zdasz sobie sprawę. Jesteś teraz taki mokry. Niech dźwięk A rozciąga się. Jest to proste i niszczycielsko wydajne. Kolejne potężne zdanie, tak bardzo mnie ekscytujesz. Sześć słów, które jednoczą podziw i osobisty wpływ. Działa, ponieważ pokazuje, że nie tylko jest atrakcyjny, wpływa na ciebie. To daje jej poczucie władzy, a to poczucie wpływu jest odurzające. Używaj, gdy czujesz własną chęć zwiększenia i pozwól oddechowi załadować słowa. Jedno słowo może tylko zmienić wszystko, tak. S kobiety chcą również opinii. Jeśli podoba ci się twoja ręka, usta, ruch lub tempo, wyjaśnij to z powolnym tak. Tak. Więc. Tak, nie przestań. Afirmatywne informacje zwrotne przekształca niepewność w zaufanie i zaufanie do pasji. Jeśli coś zmieni, a ty tęsknisz, poprowadź cicho. Tam, właśnie tam. Kolejne zdanie, które działa. Stajesz się tak zmysłowy, kiedy i kompletny z tym, co robi. Stajesz się tak zmysłowy, kiedy tak mnie całuje. Kiedy w ten sposób się kłaniasz. Kiedy używasz tej czarnej bielizny. Słowo zmysłowe ma tutaj wagę, ponieważ jest to dokładnie stan, który chcesz się obudzić. Możesz także skupić się na dźwięku. Stajesz się tak zmysłowy, gdy jęczysz. To nie tylko wzmacnia moment, ale daje mu mapę tego, co powtórzyć. Oświadczenie, które oświetla ogień. Chcę cię zobaczyć. Już wyraźne pragnienie jej poddania się przyjemności jest jak paliwo w płomieniu. Powiedz to, gdy jesteś na rytmie, który cię zna. Chcę cię zobaczyć. Chcę zobaczyć, jak się zerwasz. Połącz słowa z pełną uwagą na jej sygnały i rytm. Związek intencji z działaniem maksymalizuje szanse na osiągnięcie kulminacji. Przed pierwszym kontaktem lub wczesnym wieczorem użyj „Chcę cię teraz”. Prosty, bezpośredni i odważny. Pokazuje, że nie jesteś niezdecydowany. Mówiąc delikatnie i powoli, to zdanie określa ton nocy jako pragnienie, a nie jako obowiązek. Jeśli są publicznie, szept z kontaktem wzrokowym może określić przebieg wszystkiego. Wreszcie kochający porządek, weź to. Powiedział z pewnością siebie i ciepłem, może być niezwykle ekscytujące. Rozebranie się dla kogoś, kto wyraźnie cię chce.
Weź to lub raczej, pomóż ci to zdjąć. Poczucie ujawnienia i pożądanego jednocześnie ma ogromny efekt. Jeśli wolisz bardziej spostrzegawczy ton, spróbuj. Chcę cię bez niego zobaczyć i poprowadzić cię rękami. Te osiem zdań jest celowo proste. To, co czyni ich wydajnymi, jest zasada. Kobiety są podekscytowane, gdy czują się pożądane. Jego głos jest najszybszym sposobem na przekazanie tego pragnienia, ponieważ niesie oddychanie, ton i pewność, oznaki, że układ nerwowy interpretuje się jako prawdziwy. Teraz pokażę Ci, jak powiedzieć te wyrażenia, ponieważ dostawa robi różnicę między gorącym a zawstydzającym. Najpierw zsynchronizuj swoje słowa z oddechem. Zwolnij wydech i mów o tym. To obniża ton i zmiękcza rytm. Po drugie, zakotwicz swoje słowa w odczuciach. Powiedz, co widzisz, czujesz lub słuchasz. Twój zapach jest niesamowity. Twoja skóra jest gorąca. Trzęsisz się. Unikaj więc, że wydaje się, że jesteś próbowany i jest obecnie obecny. Po trzecie, zmniejsz rytm. Mówienie szybko brzmi niespokojnie, a lęk nie daje pewności siebie. Mów tak, jakby rozleła grubą płyn. Po czwarte, mów mniej, niż myślisz, że powinieneś. Tuzin idealnych słów ma większy wpływ niż sto bez celu. Bądź konkretny i pozwól ciszy działał dla ciebie. Po piąte, nie pytaj o potwierdzenie. Unikaj pytania, czy lubisz to. Zaraz po tym, jak zacznie się poddawać. Użyj ciszy i obserwacji, aby prowadzić. Użyj obserwacji jako kompasu. To tak, właśnie tam, zachowaj ten rytm, ponieważ czas jest wszystkim. Docenienie początkowo, informacje zwrotne podczas i wyraźnego pragnienia, gdy energia jest już gorąca. Nie zalew pierwszych sekund pięcioma luźnymi zdaniami. Umieść słowo, dotyk, pauza, inne słowo. Wyobraź sobie swój głos jako instrument perkusji, który łączy się z ruchem ciał, rąk, bioder. Jeśli chcesz nasilić, połącz zdanie ze zmianą pozycji i mocnym rytmem. Stajesz się tak seksowny, kiedy się tak zginasz, powiedział, prowadząc biodra i wpadasz w powolny, głęboki ruch jest zupełnie innym doświadczeniem, niż to samo zdanie krzyczące z drugiej strony pokoju. Co się stanie, jeśli nieśmiałość się zaostrzy? Oto proste i prywatne ćwiczenie, które rozpuszcza dyskomfort z powtórzeniami w bezpiecznym środowisku. Oddziel pięć minut. Zamknięcie. Telefon komórkowy. Wstać lub usiądź. Zamknij oczy. Pamiętaj o prawdziwym spotkaniu lub S T W zamknięte R Z J w wyobraźni. Oddychaj powoli. Powiedz jedno z niskich zdań, połowa głośności. Powtórz trochę wolniej. Następnie wpisz słowo w każdym długim wydechu. Ty, ja, ekscytuję, tyle. Poczuj, jak usta kształtują sylaby. Rozluźnij szczękę. Powtórz trzy razy. Zmień na inne zdanie.
Ćwicz trzy dziennie, cały tydzień. Celem nie jest dekoracja. Ma na celu nauczenie twojego głosu i oddechu, że te słowa mogą wychodzić z ciebie naturalnie. Jeśli nie możesz powiedzieć, że mówią je same, nie powiesz im z nią. Wykonuj powtórzenia, a dziwność znikają. Kilka ostatecznych zasad, które wszystko płynie lepiej. Nie naśladuj niczyjego głosu. Użyj swojego naturalnego tonu, nieco poważniejszego i o połowę niższy. Nie recytuj zwrotów, których nie czujesz. Jeśli nie podziwiasz części jej ciała, znajdź coś, co podziwiasz i mów o tym. Żadnego komentowania tego, czego nie może zmienić na czas. Unikaj porównań. Koncentruj się na nim, w teraz. Jeśli jest nieśmiały, zacznij od subtelnych komplementów, zapachu, ciepła skóry, miękkości, sposobu oddychania lub poruszania się. Są to intymne szczegóły bez wyraźnego wyraźnego. Ustawmy szybki scenariusz na dzisiejszy wieczór. Podczas pocałunków i dotknięć uwolnij zdanie uznania. Kocham twoje ciało w tym świetle. Kiedy wzrasta emocje, podaj krótkie wskazówki zwrotne. S O. Właśnie tutaj. Kiedy czujesz, że rośnie jej pewność siebie, wstaw życzenie. Chcę cię zobaczyć lub chcę cię teraz. Kiedy go dostaniesz, dodaj weź to lub pozwól mi to wziąć. Na wysokości zachowaj minimalny i rytmiczny język. Tak. Nie przestawaj. Następnie zamknij się z wdzięczności. Uwielbiałem widzieć, jak się rozluźnij. Ta tylko linia uszczelnia całe doświadczenie jako znaczek. Teraz masz osiem zdań, metodę dostawy i plan praktyki. Aby stworzyć swój własny, użyj tego modelu. Uznanie, specyficzność, kocham twój prawdziwy szczegół, pożądanie i pilność, chcę cię teraz, tutaj, więc, sprzężenie zwrotne, kierunek, tak, zostań tam, więcej powolnych. Dzięki temu trio nie popełniasz błędu. Do końca, niektóre ostrzeżenia i wyzwanie. Po pierwsze, alerty. Nie używaj głosu jako broni. Jeśli nie odpowiada, jak się spodziewała, nie zamykaj ani nie rób dramatu. Słowa to zaproszenia, a nie obowiązki. Jeśli popadniesz w śmiech, to jest człowiek. Uśmiechnij się, całuj i kontynuuj. W nowych relacjach zacznij w P G i wzrośnie wraz ze wzrostem zaufania. Nie nazywaj jej niczym, co nie połączyło się w świetle dziennym. Zabawa z pseudonimami może być elektryzująca dla niektórych i nagłego hamulca dla innych. Zgoda dotyczy również języka. Teraz wyzwanie. Dziś wieczorem użyj tych sześciu słów przynajmniej raz. Tak bardzo mnie ekscytujesz. Powiedz powoli, w wydechu, kiedy naprawdę się czujesz. Jutro lub następnym razem dodaj frazę uznania. Uwielbiam twoją miękką skórę lub twój zapach szalony mnie. W ciągu następnych siedmiu dni ćwicz trzy oświadczenia same przez pięć minut dziennie i wprowadź dwa zdania na każdym spotkaniu. Poczujesz różnicę.
Poczuje się. I oboje będą chcieli więcej. A dla mężczyzn, którzy szukają dodatkowych, sprawdzonych suplementów do mocniejszych erekcji, zrównoważonego komfortu testosteronu i prostaty, tych samych, które odnoszę się do moich pacjentów. Dokładne linki są w komentarzach. Do następnego razu.